Zaczynamy od zameldowania w recepcji i odebrania karty do naszego apartamentu. Na każdym z pięter znajduje się dystrybutor z wodą oraz stacja z kawą i herbatą. Teraz pokażę Wam nasz apartament. Zobaczcie, jak tu jest przestronnie i przytulnie. Mamy ogromne okna z widokiem na las, co nadaje wnętrzu wyjątkowego klimatu. Po zameldowaniu goście rozpoczęli przygotowania do imprezy andrzejkowej. W restauracji na gości czekała trzydaniowa kolacja, dwa gorące dania w trakcie imprezy, a także bufet zimnych przekąsek. Zobaczcie, jak wszyscy świetnie się bawili. Tańce do białego rana, pyszne jedzenie i cudowna atmosfera. Takie imprezy to prawdziwy znak rozpoznawczy Narusy. Podczas zabawy DJ wyłonił króla i królową balu. Oprócz wieczornych atrakcji, Narusa oferuje mnóstwo możliwości spędzania czasu w ciągu dnia. Nasi goście chętnie korzystają z dostępnych atrakcji, takich jak ping-pong czy piłkarzyki. To świetny sposób na wspólną zabawę i trochę rywalizacji. Podczas weekendu nie zabrakło atrakcji dla najmłodszych. W ramach Mikołajek zorganizowaliśmy świąteczne warsztaty plastyczne, prowadzone przez nasze animatorki. Dzieci tworzyły piękne ozdoby i były zachwycone kreatywną zabawą.
Po warsztatach przyszedł czas na minidisco, które rozruszało wszystkie dzieci, a na koniec czekała na nie niespodzianka. Nie mogło zabraknąć wizyty samego Mikołaja. Dzieci otrzymały słodkie upominki i dużo radości. Dzień zakończyliśmy klimatycznym ogniskiem z kiełbaskami, herbatą zimową i piankami marshmallow. Ciepło ogniska sprawiało, że nikt nie chciał od niego odchodzić. Po intensywnym dniu najmłodsi mogli odpocząć na poduchowym kinie z pysznym, świeżo zrobionym popcornem. To jednak nie koniec świątecznych atrakcji. Przenieśmy się teraz na jarmark bożonarodzeniowy w Elblągu. Jarmark od samego początku wprowadził nas w magiczny świąteczny klimat. Przez 3 dni elbląska starówka zamieniła się w prawdziwą krainę magii, pełną kolorowych świateł, świątecznych dekoracji i urokliwych kramów. Można było poczuć prawdziwy klimat świąt Bożego Narodzenia. To była wspaniała okazja do wspólnego świętowania. Były występy artystyczne, kolędowanie, a także wspólna wigilia. Podczas tego wydarzenia Narusę mogliście spotkać na jarmarku ze specjalnym food truckiem, w którym serwowaliśmy pyszne świąteczne jedzenie, rozgrzewające zupy, aromatyczne potrawy i słodkości.
To był naprawdę magiczny czas. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy podzielić się z Wami tymi chwilami. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi vlogami i wydarzeniami.